Cześć, z tej strony Korneliusz. Dzisiaj marketing z Megaliderem. Odpowiem Ci pytanie, dlaczego megalider? Jeżeli zastanawiasz się, jaki biznes wybrać, jak zacząć budowanie biznesu, albo masz problem w poszukiwaniu osób do biznesu, potrzebujesz narzędzi w postaci bloga, autorespondera, potrzebujesz szkoleń dla Twoich partnerów, dlatego powstała platforma megalider, na której otrzymasz od nas gotowego bloga, gotowe narzędzia, autoresponder. Poza tym mamy wszystko podłączone pod bardzo fajne projekty, które dają fajne profity. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, czym jest megalider, pod tym filmikiem będzie link do naszej platformy, gdzie w ciągu siedmiu dni zobaczysz, jak zarabiamy, ile zarabiamy, w jakich projektach działamy i podejmiesz decyzję. A na tą chwilę życzę Ci super dnia. Pozdrawiam, Korneliusz.